Mateusz Kaniowski, razem ze mną Wojtek Gola, który jak zacząłem, jak zakłada te okulary.
Cześć Mateuszu.
Kurde, mówię, nie wiem, James Bond do mnie przyszedł, czy o co chodzi?
Byku, te okulary to jest, to jest moje przekleństwo. Jak byliśmy teraz na wyjeździe w Barcelonie z Amadeuszem, z Zusie, z Błońskim, zgubiłem je z osiem razy. Jeździliśmy, normalnie gdzieś je zostawiam, zapominam i robię coś innego. Troszkę roztrzepany jest ze mnie gość.
I znalazłeś siedem razy, czy osiem.
Znalazłem.
I co, ile one są warte? Że ich tak szukałeś?
Wiesz co, to są okulary dosyć znanej marki i są dosyć kosztowne.
No właśnie, ile?
Nie chciałem ich zgubić. No a mam powiedzieć?
No jestem bardzo ciekawy, bo tak mówisz, że taki twój artefakt.
No ale zgadza, tak obstawiam. No nie wiem, no ile mogą być warte?
Nie no, potężny Wojtek Gola to na pewno z dziesięć tysięcy dolarów.
No nie, no nie przesadzaj, nie, no sześć tysięcy złotych.
Nie? Ile?
pięć sześć tysięcy złotych.
Bardzo drogie okulary.
Tak no, nie wiesz, wcześniej, stary, no nie oszukujmy się, przed wymyśleniem Federacji Fame M M A nigdy w życiu nie pomyślałbym, że na, moich, na moim nosie zawierz, założę okulary wartości pięć tysięcy złotych, to są chore pieniądze, wiesz, ja nigdy nie byłem rozrzutnym facetem, wiesz, kupowałem sobie tanie dresy, tanie koszulki, spodnie, powiedzmy takie, wiesz, no to normalnej klasy, no kurczę, wiesz, jakieś takie marki przeciętne, ale teraz, no, wiesz, no jak, no zarobas od razu, ale wiesz, jak mogę sobie pozwolić na coś lepszego, no to wiesz, to, to fajnie, że, kurczę, jestem dumny z tego.
Niektórzy mają takie samochody. A teraz? Zarobasz. Jesteś spełniony?
Czy jestem spełniony? Coraz bardziej. Coraz bardziej.
Bardzo dobrze.
Wiesz, ja całe życie dążyłem do celu. Ca- kurczę, całe moje życie to była taka ścieżka, to było od, od mojej przygody rowerowej, kiedy ja naprawdę stary, miałem motywację, mogę to teraz śmiało powiedzieć jako młody chłopak, motywację i determinację jak nikt inny. Naprawdę, stary, jak inni rozmawiali, ja zapierdalałem. Wykorzystałem ten czas. Potem ekipa z Warszawy, po śmierci taty, yy, ekipa z Warszawy, bo po prostu wtedy zadecydowałem, że to już koniec mojej pasji. Potem, wiesz, wyzwani, yy, potem yy, jakieś inne biznesy po drodze, no i potem pomysł Fejmu, który wiedziałem, że się musi udać. Ale zaczęliśmy, mieliśmy gadać o gali, a mówimy o jakiejś życiówce, ale
Konopsky siedział z Wardęgą na trzeciej części.
tak, Konopsky siedział z Wardęgą, e, no wiesz co, o dziwo dogadywali się dobrze.
I jak to poszło?
Myślę, że oni już są zmęczeni bardzo tą dramą, tym, tym całym nagrywaniem na siebie filmy.
To nie będzie ich walki?
E, Konopsky z Wardęgą?
No w przyszłości.
Nie sądzę.
No domyślam się, że po to ich wsadzacie razem, żeby kiedyś doszło do ich walki.
Nie sądzę, żeby doszło do walki.
Dlaczego?
Z tego względu, że no, no Wardęga jest no, zupełnie inne gabaryty, no a poza tym no Konop naprawdę, on bardziej pod Xayoo się przygotowuje. No i nie ujmując Sylwkowi, no to on bardziej widziałbym go z Nitrą. A Konop naprawdę, on napierdala po dwa treningi dziennie. I myślę, że może zaskoczyć Xayoo. E, wielu osób pewnie go skreśla. Natomiast myślę, że tutaj będzie fajna walka. Czekam na nią.
Ale Wojtas, ja wiem, że ty jesteś matchmakerem i no chodzi o to, że zapewne wchodząc w twoją głowę chciałeś, sprowadzając tu Konopskiego, żeby kiedyś zawalczył z Wardęgą.
Mm.
No i jak? Przecież ich drama jest największa teraz w internecie.
No tak, ale stary, ona się urodziła, kiedy Xayoo, kiedy już Konop, wydaje mi się, że on już miał za, zaplanowaną walkę z Xayoo, także no raczej no to nie byłby Celny traf tutaj, to zestawienie na tę chwilę, tak uważam.
Ale zasięgowo dla was?
Zasięgowo super, natomiast myślę, że naprawdę oni są zmęczeni już tą dramą. Fajnie było, gdyby teraz, gdyby ta walka odbyła się teraz, w tym momencie, super. Cage, face to face, wyjaśnienie tej dramy, walka. I mamy y, to takie, wiesz, eskalację konfliktu, mamy wyjaśnienie. Ale już po tych cage'ach, kiedy oni będą już na żywo rozmawiali, męczyli ten temat, e, wyjaśnią sobie wszystko, no to już na kolejną galę, no nie widzę tutaj e, sensu robienia tego.
A zdziwiło cię to, że tak dobrze się dzisiaj dogadywali?
Wiesz co, myślę, że oni są zmęczeni. Nie tyle mi to zdziwiło, ale bardziej tak czułem, że tak może być, no bo ile można, ile można, naprawdę oni już tych filmów nagrali tyle, że już no nie mają o czym gadać.
A kto w twoim odczuciu z nich miał rację w ich dramie?
Wiesz co, ja nie śledziłem tego aż tak bardzo, nie oglądałem wszystkich.
Na tyle, co widziałeś.
Na tyle, co widziałem.
Dyplomato jeden.
Stary, stary, to jest tak <laughs> sama fana drama, bo oni mieli na siebie tyle argumentów, tyle różnych zarzutów, że no nie powiem tobie. Serio, nie, nie stanę za żadnym z nich, bo nie, nie jestem w stanie powiedzieć.
A która walka ciebie najbardziej interesuje z tej całej karty?
Wiesz co, no Franio z Paramaxilem będzie ciekawą walką. No w ogóle cała, cała ich drama jest ciekawa. W ogóle, wiesz, ja od naprawdę długiego czasu dobijałem się do Frania, do Paramaxila i to były takie trochę, no, że może, że nie.
Dobijałeś się do Paramaxila?
Paramaxil powiedział mi, że on nie chce walczyć z Franiem najpierw. Mhm. I po kilku telefonach, po naprawdę długim czasie, bo to ja już, kurde, to już chyba było nawet nie wiem czy w tym roku, to już było bardzo dawno. E, To Paramaxil zawsze mówił nie, nie, Franio nie, może ktoś inny. No ale w końcu doszło, że to będzie K jeden e, i udało się dogadać tą walkę.
Czy faktycznie stary Muran najpierw zawalczy z Arkiem Tańculą, a potem z Szalonym Reporterem, czyli odbędzie dwie walki, mając powyżej pięćdziesięciu lat w ciągu jednego dnia?
Wiesz co, to jest ciekawa opcja, bo myślę, że wiele osób, no już jest dogadane.
A to nie jest dogadane? Czyli tak będzie.
Mówię, że tak, mówię, że to jest ciekawa, ciekawe rozwiązanie może już w tej chwili, ponieważ e, szalony reporter, no widzisz, wniósł dużo świeżości i dużo energii i myślę, że ludzie chcą go zobaczyć nawet bardziej <laughs> niż z Arkiem. Jacka, Jacka z Arkiem, Jacka właśnie z szalonym reporterem, Arka z Mateuszem i no ta walka w ogóle jeden po drugim, to w ogóle, no wiesz, to jest, to będą duże emocje.
Jaka piramida w ogóle się stworzy, co?
Tak, złożyłaś piramidę, a potem na kolejnej gali dwa na dwa.
Tak?
Tak sobie powiedziałem, ale wiesz, to też było ciekawe.
No właśnie, tutaj macie mieć walkę dwa na dwa, tak?
Tak, mają mieć walkę dwa na dwa, Nefati Brothers kontra Wariat. Eee, no wiesz to, słuchaj, bardzo ciężko było znaleźć rywali dla Nefati.
Dlaczego?
To trwało bardzo długo. Tu Patryk jak się, e, jak się zgłosił, powiedział, że może kogoś dobierze. Wiesz, kurde, stary, ja szukałem naprawdę długo. E, wiele osób dostało propozycje ode mnie, ponieważ ich warunki fizyczne są mega ciężkie, aby, aby tutaj dopasować e, ich odpowiednio. E, no oraz, kurczę, No nie było rywali po prostu, stary. Dwóch, dwóch znać gości, którzy są w podobnych warunkach fizycznych, którzy chcą walczyć, którzy najlepiej są może, nie wiem, w jakiś sposób właśnie tak jak bliźniakami. Wiesz, to nie jest łatwe.
Rozumiem. A jeszcze jakaś walka z tej karty, którą byś chciał tak wyróżnić, wyszczególnić?
No wiesz co, Dubiel Błoński, Klatka Rzymska, No Limit, no ale przede wszystkim dziewczyny, stary, no. Czekam bardzo na to, bo to jest takie, wiesz, taka wisienka na torcie.
No co jak Lil Masti zabierze wam pas?
No to tak się stanie, no stary, to jest, wiesz, to jest historia, to są freak fighty, to jest...
A jak bardzo w nią wierzysz, w sensie w Linki Master?
Ja myślę, że to będzie mocna walka, wyrównana. E, Link jest bardzo, bardzo na nią czeka, jest bardzo, wiesz, była w Tajlandii, przygotowywała się, no ona od, od czasów porażki, tak jak mówię, z mega determinacją trenuje i przygotowuje się do tej walki.
Wojtek,
Ale nie trzymam, wiesz, jakby no wiadomo, że no, li, no Link jest od nas i tak dalej, ale no chcę zobaczyć dobrą bitkę.
Wojtek, czy to jest najlepsza karta walk w historii?
No wiesz co, o Jezus Maria, bo zaraz będą tutaj gadali, że mówię, że znowu lepsza karta walki. Jest inna. Jest, jest troszkę inna niż poprzednia, e, ale również bardzo zasięgowa, bo jak mogliśmy zobaczyć, stary e, Błoński, Dubiel, e, Masti, Linki, Ksajo, Konopski, e, też bardzo zasięgowa.
O, mamy zmianę!
Myślę, że widzowie tutaj, mm, no każdy daje coś dla siebie. I nie jest w stanie powiedzieć, czy będzie rekord, czy nie.
I co?
Liczę na to, że tak, bo to też jest super karta walk, też czekam.
Nie powiesz, czy najlepsza.
No nie powiem, bo po co? Jak znowu będą... Nie każdy to, nie każdy oceni, to stary...
Nauczyłeś się już? Po sześciu najlepszych kartach w historii czas.
Ale byku. Ale jeszcze jedna rzecz. Korzystając z okazji, chciałem zaprosić. Zobacz, próbowałem robić wyzwanych. No to z czasem, kurde, było super, rozwinęliśmy się mega, wystrzeliliśmy. Ale niestety zasady YouTube'a, te wyzwania były za mocne. No i ucinali nas. Potem chude byki, ban z Rafoniksa. I teraz do trzech razy sztuka powstał Spontan. Moim zdaniem jest to naprawdę bardzo mocny projekt na polskim YouTubie, jest bardzo świeży. To jest zupełnie, kurde, to jest tak dobre, tam są żywe emocje, dużo śmiechu. Obejrzyj sobie, sam oceń, bo stary, ja jak oglądałem, to płakałem ze śmiechu.
Obejrzę. Ocenię.
Tak? Płakałem ze śmiechu dosłownie, bo to jest tak śmieszny content.
Opowiedz coś najśmieszniejszego z tej historii.
Stary, cały wyjazd do Barcelony, do Lloret de Mar, to była jedna wielka beka. To był stary totalny spontan. Jakieś w ogóle, wiesz, totalnie hardkorowe rzeczy, wiesz. Kurwa, widzisz tą radość do mojej twarzy?
Widzę.
Musisz obejrzeć.
Okulary nie zasłaniają, to wie.
Nie chcę, nie chcę likować, ale naprawdę działo się tyle nieprzewidywalnych rzeczy, że widzowie muszą to obejrzeć. Zaufajcie mi i poświęćcie swój czas, żeby obejrzeć spontan. Dajcie szansę. Do trzech razy sztuka mówię. Mam nadzieję, że teraz wszystko będzie dobrze z tym kanałem, bo zależy mi.
Bardzo ci dziękuję za wywiad. Trzymaj się, stary.
Dzięki, byku.